Siadaj tam, miejsce zajmij. Daj mi, daj mi, dawaj man tu mic mi, bo my nie łykamy tandety tamtych. Tamci dewianci to oni są anty nam. Dotykam tylko, ale nie jem, bo każde jedno sedno ma drugie dno. Chodź Jimmy ze mną w ciemną tę noc, za mrokiem może dojdziemy prawdy. Fakty, synu, może tak jak ty, szukam jej tutaj w elementach tych. A gdy znowu widzę ten fałsz, fikcję ma sam, nie wiem, ale mam tylko jeden ten cel tu centralnie. By realnie być i niby fajnie, ty poczekaj, nie uciekaj mi downie. Ja będę tu, ja będę tu, szukajmy. Widzisz te dziwne motywy i fakty, alternatywne prawdy, a w tym tylko kanty. Mity, legendy, jak jeden każdy, taki ten następny man. Są między nami te takowe relacje, racja są komplikacje, konflikty, akcje są pacjent, ale bez ciem tu postępuj, mów bez podstępu. Synu, będę tu nagi jak prawda, K dwa, ta skała trwa, szmat lat przedrwała ma twarz, a twa bez mała gmatwa, pierdolę to ja tego nie łyka nie wezmę, bo to bez sensem, bez łez jest men, jestem tu i ty mnie nie szukaj we śnie, wreszcie spróbuj odnaleźć mnie, mnie. Spróbuj odnaleźć mnie tu, tu. Spróbuj odnaleźć mnie tu, tu. Spróbuj odnaleźć mnie tu, tu. Spróbuj odnaleźć mnie. Czasami nie mogę już patrzeć, nie mogę słuchać tego i czasami to wolę nie myśleć. Rzeczywiście, że to iście, wyjście, mieć w piździe, rozpiździe tych ściem. A może wam odpierdala palma, totalna ziom, ale masz downa. Pierdolę to, bo to nie moja karma, ziom, farmazon, srama na to łajna, bo mam w sobie do ludzi dystansu. Ty balansuj w tym tańcu kłamców na krańcu łańcucha fałszu. Słuchaj słów, uruchamiaj słuch, bo co etyką jest, to nieważne, kiedy ten zdarzeń bieg daje okazję. Ego własne każe wasze fantazje spełnić, wypełnić rozkaz. Jedno zakodowane mamy na bank, żyć tak jak punk i pierdolić elegancję. A to, czego nie pokazujemy na świat, to tę gamę ma wady ubieramy w dekorację. Sytuacje są i te momenty, ino ten kręty szlak nie wiedzie tędy. Ale wiem, ty jeżeli poszukasz w prawdzie, odnajdziesz tutaj gdzieś mnie.
Spróbuj odnaleźć mnie tu. Spróbuj odnaleźć mnie. Powiedz, jak zaufać możemy tu komukolwiek. Spod człowieka powiek widzę tą wielką wierną więź, ale czy na pewno ludzie bowiem to z wierzchu na zewnątrz. Inni nie żyli na fakcie, a ja patrzę na to jak w teatrze. Oddajcie tę cnotę prawdzie albo naprawcie to zło pogwałci na niej. Pierdolę ten bajzel tym najserdeczniejszym palcem. Pierdolę to ja pierdolę wasze fałsze, podchodzę do tego z dystansem. Ale gdy patrzę na to, widzę, że nade na maksa popierdoloną tak samo jak sama ta akcja. Cięcie pacjencie będzie tak, że ten cienki lód na bank załamie się na bank. Co jest prawdą jawną, wtedy kiedy ją ujawnią. Motywy, fakty, wydarzeń, wir widzu krzywy, w tym ty poznasz film. Jestem i wy też jesteście, a gdzie ścieżki prawdy, tam i szczęście jest. Znieście ją, a i jej uwierzcie. Spróbuj odnaleźć mnie. Spróbuj odnaleźć mnie tu. Spróbuj odnaleźć mnie tu. Spróbuj odnaleźć mnie tu. Spróbuj odnaleźć mnie.